Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Carmen Bohol. Ja dopiero wstałem. Danika śniadanko przygotowuje dla Maria, a Mario sobie jeszcze robi kanapeczki. Jedna dla Daniki. Z takim ala pasztetem niemieckim. Ale dobry jest. What is that? This is the one?
Yeah, the other one.
Oh. Okay, open it. Już wczoraj się podłączyłem do tego, ale mega, mega dobre. O, widzicie?
So,
Jajeczka dla Maria.
spoon?
I taki polski chlebek. No, you can use this, babe. Try, Dancia. And? Danika uwielbia pasztet. Good? Ale to nie jest tak jak ten nasz polski, ale no podobny. Good? Mówi, że dobra. Maybe mom want to try.
No, they don't like.
<laughs> Nic nie zrozumiałem, ale okej. Uciekam z kurnika. Jadę sam dzisiaj. Zaraz powiem wam gdzie, albo nie powiem. Zobaczycie. <laughs> Bye bye, Oli. Vanessa, bye bye.
Bye-bye, daddy, bye-bye.
O.
Bye-bye, bye-bye, daddy, bye-bye.
Buy ice cream
Ice cream?
in the.
Box? Okay, kids, bye.
Bye, rabbit.
Rabbit?
Rabbit.
<laughs> But where I can buy a rabbit?
No.
Huh?
Long, unsa man papalit daddy og
Danika?
No, don't buy Blanca.
kuan long kanang rabbit long.
Vanessa chce sobie królika kupić. Sztuku. Yes? Huh?
Ina daddy.
She want to buy rabbit, Oli said.
So you want an Oli? Together?
Ano?
Muszę, nie wiem, królika zorganizować. Ale to może nie dzisiaj. <laughs> Kurczę, nie wiem. Gdzie ja królika kupię? To królika to i klatkę trzeba, bo przecież jak go puścimy tak, to zaraz go ombok zje. Dla niego to obiad. Jak się uda, to jeszcze do fryzjera podskoczę, bo już jak Elvis Presley prawie z takimi bakami. No nic. Także Mario dzisiaj samotny trip. <laughs> Sąsiad suszy kokosy, a kury dziobią. <laughs> No, kury lubią kokosy. No nic, trzeba uciekać. O, deszczyk.
Coś tu kropi. No nic, uciekam. Tu ten artysta wczoraj taki trafik zrobił, że samochody nie mogły jechać ani w jedną, ani w drugą stronę. Przyznęło mu się trochę z tymi chorągiewkami. Wieczne remonty. I jak budują taką drogę, o, to na przykład robią linię, tak jak teraz pas, i na przykład, nie wiem, 10 centymetrów, na przykład teraz kładą, nie wiem ile, 100 metrów, zostawili taki pasek 100 metrów i teraz go kończą, a tam już dalej zrobione jest, nie? Jedziecie teraz takim pasem i nagle macie, nie wiem, 10-100 metrów niezrobionej drogi i dalej droga idzie normalnie. I bardzo często dochodzi do wypadków, jak na przykład ktoś jedzie na motorze, nie zabezpieczą tego, też się zdarzało na Siquijor, a tu wystają takie pręty, nie wiem czy widzicie. No i wjeżdżasz w to, w te pręty i koniec. Pozamiatane. Kilka osób pytało mnie się o domki bambusowe tu na Filipinach. Ile to kosztuje? I powiem wam, że sam jestem ciekawy, bo sam myślałem o czymś takim i się zastanawiam, jakby to przetransportować, jakbyśmy kupili coś takiego. No nic, pokażę wam, jak to wygląda. Zaraz dowiemy się, ile kosztuje. Może zobaczymy, jak robią, chociaż jest przerwa teraz. Lunch, nie wiem, czy uda mi się no, nagrać, jak robią. No nic, zapraszam. O, taki cottage jest w trakcie. Słyszałem, że by ten bambus długo się trzymał, trzeba w wodzie solonej, czyli w morzu trzymać ze 2 tygodnie bambusa, zanim zaczniesz robić. O. Oni to ładują potem na samochód ciężarowy i zawożą, tylko takie coś to ja nie wiem, czy oni by wnieśli do mnie. Chociaż ja już tutaj cuda widziałem na Filipinach, także może można zamówić, żeby po prostu przyjechali na miejscu, zrobili, złożyli, nie? Zaraz się dowiemy. To jest jeszcze nie polakierowane. O, proszę bardzo. Tak to wygląda, proszę, umywalka. A tu? A tu drugi pokoik. No mega. O.
Ten dach to trzeba tak co 3 lata zmieniać podobno. Ale bardzo dobry jest, ponieważ nie nagrzewa się, nie? O, jaki fikuśny. Z takim miejscem do chilloutu, popatrzcie. No fajnie. Nie ma nikogo. Na lunch wszyscy poszli. To nawet się nie dowiem, jaka cena. Będę musiał poczekać na nich. Chyba że pójdziemy do... Bo tam kawałek dalej jest drugi punkt. To jest właśnie ta nipa, co na dach używają. Tu jeszcze no cottage taki do chilloutu. Tu domek. No a gdzie są ci fachowcy? Nie ma. Hello, kuya. You know the prices?
This one,
Yeah, for example this one. Huh?
65,000.
65,000. How about this, you know, with rooms?
80.
80,000? Like this, 80,000? 80 tysięcy peso. Coś takiego. A, okej, otwarte. Tu macie taki pokoik, living room, patrzcie. Przewiew. No i pokój do spania. A tam umywalka. Mega, co? O. I tu takie same.
O. 80 tysięcy. No to musi być dobrze zakonserwowane. Ciekawy jestem, czy oni właśnie w morzu tego bambusa moczą. Ale wydaje mi się, że tak. No muszą. A zaraz się zapytamy. Kuya, before you start making this, you put this bamboo to the ocean or no?
No, I can chemical in the bamboo. I can spray.
Ah, you put chemicals, but only outside, not inside.
Outside, inside.
Inside also. Czyli nie moczą, tylko chemikaliami, ale te chemikalie to nie za bardzo to pomaga, powiem wam. Bo to zaraz termity zjedzą. So this one is 65 and the other one is 80. And the over there is the same.
No, it's bigger.
It's bigger. And two rooms.
Two room, 120. 120. This one in the back, 90.
120 tysięcy, te co oglądałem na samym początku. Dwa pokoje. Salamat, kuya. No fajnie zrobione. Zabezpieczone. Czyli tak, ten 80 tysięcy, ten cottage tam bez pokoju 65, a dwa pokoje 120 tysięcy peso. Czyli 2000 dolarów ponad za dwa pokoje. Ale coś takiego fajne. Kuya, and how you transfer this?
Free deliver, sir.
Carmen.
Free deliver.
Yeah? But it's impossible to take it up hill, huh?
L
Hill.
like that.
Yeah.
Like
Maybe like 100 meters up.
no, no,
There's a pathway, but no road.
no road.
No.
No.
But is it possible that you can build something like this in my place?
Bring me materials and build in your side.
Build over there.
Yeah.
A, okej. Dobra, czyli można zbudować też na miejscu.
Dobra. Wydaje mi się, że lepiej zamówić, żeby przyjechali, zbudowali na miejscu, niż to transportować. Chociaż widziałem już parę razy, jak to wieźli. No ale wiadomo, podczas tego transportu coś tam się zniszczy, uszkodzi. Porusza się to wszystko, a tak zbudują na miejscu. No kurczę, niby bambus, a trochę kosztuje, co? No to na pewno z 50 tysięcy takie małe cottage. Właśnie te kosztują 120 tysięcy. Te dwupokojowe. A ten z tyłu mówi, że 90. Nie wiem, co to jest. A może te z tyłu? 90. A, okej. Czyli to jest jednopokojowy 90 tysięcy. Dobra. Ten 80 tysięcy, jeden pokój, jeden pokój. This one 95.
95. Bigger.
Bigger. But which one?
This one is small, 30.
A, 30 tysięcy ten. And which one is 120,000?
20,000.
120.
120, 4 room.
A, two rooms. Dobra, czyli ten 120 tysięcy. Okej. Salamat.
This is chemical in the bamboo.
Ah, this is what you use. And how often you need to put this?
One day.
Yeah, but for how long is protecting the bamboo?
Okay. Me 6 months is get spray again.
6 months? And then you need to do again.
I need varnish 6 months and varnish
Ah. Ah. So every 6 months put these chemicals and varnish.
is every 6 months. Yeah. Yeah.
Co 6 miesięcy trzeba konserwować tymi chemikaliami i lakierem. Ok, salamat kuya. Thank you.
Sir.
Jadę do dziewczyn, bo trzeba Vanessę do szkoły zaprowadzić, <laughs> odstawić. No, mówiłem, że może nie zdążę, więc jak coś, to mama zawiozłaby, no trajkiem, ale widzę, że zdążę. W sumie to miałem jeszcze do ICM-a jechać, włosy ściąć, <laughs> ale pojadę sobie do Carmen, odstawię Vanessę i wtedy fryzjera zaliczę w Carmen, no tak będzie chyba lepiej. Dziewczyny odebrane, czekały już na mnie, ale jeszcze sporo czasu jest.
Daddy,
Yes.
the 7-Eleven have me?
Yes, baby. <laughs> Vanessa stara się mnie naciągnąć na jakieś cukierki. Dostała wczoraj jakieś 7-Eleven. Tam zawsze jakieś drobiazgi kupujemy, ale chyba jej posmakowało.
Ito sa eskwelahan,
No, także odstawiam Vanessę do fryzjera i do domciu.
Ayan, so dirty.
Jesteśmy pod 7-Eleven tutaj w Carmen. I tutaj będzie chyba zaraz sesja fotograficzna. Tutaj pan z kamerą stoi. Policja na Filipinach bardzo lubi sobie robić zdjęcia.
Daddy.
Potem wstawiają na stronę. Jacy to oni to dzielni nie są to. No. I tam Daisy też stoi, widzę.
Salamat.
Salama. <laughs> Uczennica. Jaką czapkę ma ekstrakuje. No i strzyżenie. Szybkie. O. Zamknięte. Ajo. Proszę bardzo, nie ma nikogo. No i nie ma nikogo. Fryzjer gdzieś poszedł. Więc może się ostrzygę tam u siebie pod domem, zobaczymy. Nie, tam jakaś impreza chyba była, bo dlatego ruch wstrzymany, dlatego ten fotograf, policja i tak dalej. Coś tam się dzieje. No nic, muszę jechać się ostrzyc tam pod domem. Mam nadzieję, że będzie dostępny ten mój fryzjer. Oj, i żołnierze. Wojsko. Mój fryzjer leży do góry nogami. Hi. Can I cut my hair? Yeah, good. Jestem już w domu. Have a look. Popatrz, kto tutaj jest. Oli, jaką ty masz czapkę świetną. Cześć. Cześć. <laughs> Tatuś przyszedł. O Jezu, kochany. Ale ty wyglądasz słodko. Ojej, Oli. Ty to jesteś gwiazdor. Czkawkę masz.
Gryzaczka ma, cały czas gryzie tego gryzaczka. Przynieśli nam tort. Danika, ale to jest 21, 21 years old.
What 21?
So, have a look.
5 years old.
21, have a look.
Where?
Number 21.
Where? It's a t-shirt only, Duanka.
Okay, so explain what is this.
Yeah, they call it paluwagan, yeah? They have like, I think, like a group.
Yeah.
And then until who have birthday, yeah? Every month, they will give, I think, porta to the leader, yeah?
Okay. Czyli jest jakaś grupa osób, która no, między sobą się skrzykują, tak? Na Filipinach to bardzo często jest, że po prostu płacą, nie wiem, 10 osób się zbiera i płacą co miesiąc jakieś tam pieniądze. Jak przychodzi dzień urodzin, to wtedy zamawiają tort z tych pieniędzy. Coś takiego jak taka składka w szkole, nie? Taka klasowa, nie pamiętam, jak się to nazywa, no. Że płacisz co miesiąc pieniądze, a jak przychodzi jakiś tam termin, to po prostu z tych pieniędzy, nie wiem, kupujesz jakieś torty czy coś. I nie wiem, tutaj jakieś, patrzcie, ciastka, nie wiem, ktoś ma urodziny. Son of your sister, yeah? Tort i jakieś ciasta przynieśli. No. Bandon. You look good with baby, Bandon. You need to make a baby. Mówię, żeby dobrze wygląda, pasuje mu dziecko, że musi zrobić.